To było boisko. Ciężkie podanie, w sumie Hetman też przyjechał, nie przyjechał tutaj przegrać tego meczu, zremisować, tylko chcieli wygrać ten mecz. Im też są potrzebne punkty, tak jak nam. No ale boisko było chyba najgorszym tutaj naszym przeciwnikiem.
Bramka do szatni w pierwszej części Grzegorza Lecha chyba pomogła w tym wszystkim, bo jednak tę drugą połowę mogliście grać troszkę spokojniej.
No pomogła na pewno, pobudziliśmy się, cieszyliśmy się z bramki, nie było, nie, nie, nie denerwowaliśmy się w szatni, tylko porozmawialiśmy normalnie, grzecznie, wszystko w porządku i na pewno pomogła ta, ta pierwsza bramka.
W końcówce były szanse, by podwyższyć rezultat. Jedna szansa wykorzystana, ale przedtem była jeszcze lepsza. No, jednak te ostatnie pięć minut niepokoju przeżywaliśmy, dopóki pan nie strzelił tego, tej bramki.
Nie no zawsze jest, no bo już końcówka zawsze jest, bo drużyna przyjechała i no musiała, my wygrywaliśmy jeden zero, musieli się rzucić do walki. No i oni atakowali, my się, się no można powiedzieć, że już nie na kontrę, tylko czekaliśmy, żeby wyjść z kontrą, że już nie graliśmy tak.
To trzecie zwycięstwo.